Zwiększ ilość spożywanych warzyw. Takie zalecenie usłyszymy w przypadku większości dolegliwości. Dieta bogata w warzywa jest zalecana osobom, które chcą schudnąć, które mają insulinooporność, stan przedcukrzycowy, a także cukrzycę. Zarówno typu pierwszego, jak i cukrzycę typu drugiego. Dlaczego tak jest? Co nam daje włączenie większej ilości warzyw do codziennej diety? Jakie warzywa wybierać, kiedy dbamy o poziom cukru i poziom insuliny? O tym powiemy sobie w tym filmie. Powiem Wam przede wszystkim, jakie są łatwe sposoby na to, aby jeść większe ilości warzyw w ciągu dnia. Zapraszam!
Zostaw łapkę w górę pod filmem i subskrybuj kanał Nie słodzę.
Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie słodzę. Nasza dieta to nie są tylko węglowodany, białko i tłuszcz, to jest również błonnik, to są również witaminy, składniki mineralne, woda czy też inne substancje, jak na przykład polifenole. Gdyby wszystko sprowadzało się tylko do tego, ile jemy węglowodanów, białka i tłuszczu, jak niektórzy próbują przekonywać, no to chyba już mielibyśmy samą żywność w proszku. Warzywa warto jeść szczególnie z tego powodu, że potrafią być niskokaloryczne, mieć bardzo mało węglowodanów przyswajalnych, ale jednocześnie dostarczać nam substancji na tyle unikatowych, że naprawdę ciężko jest je zastąpić inną żywnością. Suplementami też. Wymieńmy sobie teraz warzywa, które ja polecam Wam jeść regularnie. Warzywa liściaste, takie jak szpinak, rukola, jarmuż, sałata rzymska czy sałata masłowa. Dlaczego warto je jeść? One są przede wszystkim niskokaloryczne i na upartego można powiedzieć, że je możemy jeść bez ograniczeń, bo wpływ na poziom cukru będą miały znikomy. Jedząc je, dostarczamy natomiast witamin z grupy B, E i C, a także żelaza, potasu czy też magnezu. W sałacie znajdziemy też znaczące ilości błonnika pokarmowego, którego obecność w posiłku pomaga ograniczyć taki nagły wzrost poziomu cukru we krwi. Pomaga on też w procesie trawienia, czy też pomaga kontrolować prawidłowy poziom cholesterolu. Ogórki również są niskokaloryczne, mają śladowe ilości węglowodanów. Znajdziemy w nich niezbyt duże, ale jednak jakieś ilości wielu witamin i składników mineralnych. Pomidory. One również są niskokaloryczne i niskowęglowodanowe, ale dostarczą nam błonnika, wielu witamin, przede wszystkim witaminy C, A i K, a także składników mineralnych jak magnez, fosfor, miedź czy też mangan. Papryka. Ona zawiera już ciut więcej, ale nadal mało węglowodanów przyswajalnych, ale za to sporo błonnika, znaczących ilości witamin jak witamina C, beta-karoten czy też kwas foliowy.
Brokuły. One są też niskokaloryczne i mają niewielkie ilości węglowodanów. Dostarczą nam za to błonnika, witaminy A i C, a także potasu i kwasu foliowego. Do tej listy możemy doliczyć jeszcze buraki, kalafior, surową marchew, seler naciowy czy też karczoch. To teraz, moi drodzy, powiedzmy sobie, jak jeść w ciągu dnia więcej warzyw. Polub się z zupami krem. Zupy krem to jest bardzo dobry pomysł na zjedzenie dużej ilości warzyw w jednej porcji. One, dzięki temu, że mają płynną konsystencję, są łatwe do zjedzenia nawet w większej ilości, no a przez sporą ilość warzyw mogą zawierać znaczące ilości błonnika przy jednoczesnym niewielkim udziale węglowodanów przyswajalnych. Pomysłów na zupy krem znajdziecie całe mnóstwo. Możecie znaleźć przepisy na krem z pietruszki, krem z pora, z brokuła czy z pomidorów, czy też na przykład z kalafiora. Jeśli szukacie czegoś z niskim indeksem glikemicznym, no to mogę polecić Wam przepisy na obiady, które znajdziecie w moim sklepie. Jest tam krem z pora i krem z pomidorów. Polecam. Wprowadź do diety zielone koktajle. Żeby jeść więcej warzyw w bardzo przystępny sposób, polecam Wam też zainteresować się koktajlami z nich. Jeśli będziecie szukać przepisów czy pomysłów na takie koktajle, to na pewno znajdziecie mnóstwo takich, które poza warzywami mają też owoce. Ja często mówię, że owoce najlepiej jeść jak najmniej przetworzone, ze względu na ich wpływ na poziom cukru. Takie zmiksowane owoce podniosą nam po prostu szybciej poziom cukru niż owoce świeże. Nie ma jednak co się bać koktajli na bazie warzyw i owoców, jeśli tych drugich będzie rozsądna ilość i będą to odpowiednie owoce. Może zamiast banana czy rodzynek zdecydujmy się na awokado, pomarańcza czy owoce jagodowe jak truskawki, maliny czy też jagody. Jeśli zaś chodzi o warzywa, to popularne w takich koktajlach są jarmuż, pomidory, seler naciowy, szpinak, marchew czy też natka pietruszki. Mam dla Was dwa fajne przykłady. Miksujemy pomidory z jogurtem naturalnym, przyprawami jak pieprz albo ostra papryka, oregano i bazylia. Możemy też dodać odrobinę oleju roślinnego jak oliwa. W ten sposób przygotujemy ciekawy, wytrawny koktajl. Drugi pomysł. Miksujemy seler naciowy ze szpinakiem, dodajemy również pomidora i odrobinę soku z cytryny. Moi drodzy, jeżeli macie cukrzycę typu pierwszego albo ktoś z Waszych bliskich na nią choruje, to zapraszam Was serdecznie na moją platformę edukacyjną z kursem wideo, w którym uczymy od samych podstaw życia z cukrzycą. Są liczne przykłady, są odniesienia do praktyki i mnóstwo sprawdzonej wiedzy. Dostęp do platformy jest dla Was w pełni bezpłatny. Żeby korzystać z kursu, należy założyć konto na platformie, do czego Was zachęcam. Adres to kurs na cukrzycę kropka p l. Przygotuj sobie warzywa jako szybką przekąskę.
Warzywa to jest ten rodzaj przekąski, który nie będzie nam podnosił poziomu cukru zbyt mocno. Polecam Wam pokroić sobie takie warzywa jak marchew, ogórek, rzodkiewka, seler naciowy, papryka czy kalarepa i jeść je w ciągu dnia. Jeśli chcemy dodać trochę kalorii albo po prostu urozmaicić trochę smak tych warzyw, możemy zjeść je z humusem albo na przykład z jogurtem greckim. On jest dość gęsty i tak fajnie się po prostu sprawdza jako, wiecie, taki niskowęglowodanowy dip. Jeśli chodzi o humus, to jest to pasta z ciecierzycy, no albo innych roślin strączkowych. W moim e-booku z przepisami, tym razem na śniadania, znajdziecie przepis na trzy wersje humusu. Z suszonymi pomidorami, z bazylią i humus paprykowy. Ten e-book również Wam polecam. Jedz warzywa na różne sposoby. To, co warto wiedzieć o warzywach, to że możemy jeść je na wiele różnych sposobów. Można jeść je przecież na surowo, można je smażyć, gotować, grillować czy też piec. To na pewno pomoże Wam urozmaicić Waszą dietę. Ja z pieczonych warzyw najbardziej lubię brokuły, kalafior i marchew, natomiast smażoną lubię najbardziej cukinię, paprykę i cebulę. A Wy? Mrożone warzywa. Nie zawsze w ciągu roku jest duży wybór warzyw. Niezłym pomysłem jest decydowanie się na mrożone warzywa, jak na przykład fasolka szparagowa, brokuły czy też kalafior. Popularne są też różne mieszanki warzyw, ale uważajcie, żeby nie wybierać tych, które mają w składzie ziemniaki. Ich w takich mieszankach jest zazwyczaj sporo, no bo są tanie, no i przez to dość ciężko zapanować nad ich ilością. A jak wiemy, ziemniaki to są te warzywa, które są bogate w spore ilości węglowodanów. Je możemy dodać już osobno, we własnym zakresie, kontrolując ich ilość i jakość. Ja najczęściej z takich mieszanek wybieram warzywa chińskie. One mają w składzie warzywa o, umówmy się, śladowych ilościach węglowodanów przyswajalnych. Mrożone warzywa są oczywiście trochę mniej wartościowe niż ich świeże odpowiedniki, no ale to nie jest tak, że to jest pusta, jałowa żywność. Mają po prostu trochę mniej witamin czy składników mineralnych. To jest nadal zdrowa żywność. Warzywa przed głównym posiłkiem. Od jakiegoś czasu krąży takie, no, moim zdaniem, fajne i proste zalecenie, mówiące, że jeśli chcemy spowolnić wchłanianie węglowodanów z posiłku i ograniczyć w ten sposób nagły wzrost poziomu cukru, no to warto przed głównym posiłkiem zjeść małą sałatkę warzywną. To faktycznie może zadziałać. Wiele oczywiście zależy od tego, co zjemy jako główny posiłek, no ale faktycznie często możemy zauważyć różnicę. Taka sałatka, powiedzmy z sałaty, rukoli czy jarmużu, no a do tego ogórek czy pomidor, mogą być po prostu fajną przystawką.
Moi drodzy, jak widzicie, sposobów na jedzenie większej ilości warzyw każdego dnia jest całkiem sporo. Warzywa to jest świetny sposób na urozmaicenie naszej diety i wzbogacenie jej w substancje, które są niezbędne dla utrzymania przez nas zdrowia. Ciekaw jestem, jakie są Wasze ulubione warzywa. Możecie napisać w komentarzu pod tym filmem. A na dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Przypominam jeszcze raz o platformie Kurs na cukrzycę. Załóżcie sobie konto i korzystajcie, bo to jest miejsce przygotowane dla Was. Żegnam się z Wami, życzę Wam jak zawsze dobrych cukrów i jak najwięcej czasu w zakresie. Cześć!